Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, kurde, w kolejnym odcinku z Akinatora. Tak, w kolejnym odcinku, bo już kiedyś tam nagrywałem, cholerę wie ile temu. No i kurde, będziemy sobie dzisiaj zgadywać ludziów. Ludziów takich jak pierwszy to hardkorowy koksu, Lucius z gry, nie? Trevora z GTA 5 i... No i ostatnią osóbkę cypissolo. Tak, cypissolo, masz towar, jesteś dziwką, to się umówimy. I takie tam. Dobra, lecimy pierwszy, kurde, aha, bo to mój wiek, dobra. Pierwsza osoba, no to hardkorowy koksu. Robcik, kurde, Burneika. Co to nie chce? A to, że te, a dobra, to nie, to ja nie chcę. Zamknij okno. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Kuźwa, to jest ciężkie pytanie. On chyba jest jakimś tym. Spoza chyba, nie? No ale obecnie jest Polakiem. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Kuźwa, co tak od razu, żeś wyskoczył z tym YouTube'em? Znana, no jest trochę znana, no nie powiem, że nie, tak? Nie jest kobietą. Nie jest kobietą. Raczej. <laughs> Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie, nie grał chyba w Minecrafta. Chyba nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? Nie, on tylko bicka, kurde, napina. Nie, raczej nie. Czy twoja postać jest muzykiem? Nie. Twoja postać nosi okulary? A co to takie kuźwa szczegóły? Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Chodziło o przeciwsłoneczne, czy przeciwdeszczowe, czy przeciw kuźwa ślepcowe? Nie wiem. W każdym razie nie. Czy twoja postać ma kolczyki na twarzy? Nie. Ma tylko bicki. Czy twoja postać ma lekką nadwagę? Kuźwa, on jest taki trochę napakowany, ale jest też trochę taki trochę gruby, nie? Ma lekką nadwagę? Chyba nie. Chyba nie. Czy twoja postać gra rolę lekarza? Nie. Czy twoja postać ma samochód? Tak. Czy twoja postać należy do grupy, której członkami są sami chłopcy? Nie. Czy twoja postać jest biznesmenem? Nic mi o tym nie wiadomo. On jest chyba zwykłym, kurde, trenerem na siłowni. Poniekąd, nie? Czyli, że nie. Twoja postać nosi brodę? Nie ma brody, jest całkiem łysy. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Tak, jest związana. Czy potrafi bardzo szybko <laughs> latać? Nie potrafi latać. Czy sława twojej postaci ma związek z piłką nożną? Nie. No kurwa, skąd ja mogę wiedzieć, czy on kuźwa ma płoda jakiegoś? Chyba nie. Czy twoja postać gra w niemieckim klubie? Nie. Czy twoja postać z średniowieczem? Nie. Czy twoja postać zajmuje ważne stanowisko? Nie.
Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Pytałeś się już, śmieciu, powtarzasz się. Kuźwa, ja wiem, czy jest żonaty. Chyba nie. Twoja postać jest znana ze... Kuźwa, ma... No skąd on to wiedział? Chociaż może jeszcze nie trafić. Tak. Kto, kuźwa? Mariusz Czerniewicz. Ja pierdzielę. Chwila, jeszcze raz spróbujemy. Nie. Mówi w zabawny sposób. No tak, poniekąd. Tak! Robert Burneika, hardkorowy koksu. Zgadłeś, przyjacielu, ale dopiero za drugim. Dobra, next. Lecimy z Luckiem. Z Luciusa, tak. Dobra, brawo, zgadłeś. Tak, jesteś zrypany. Ja chcę od nowa. Czy twoja postać ma polskie nazwisko? Lucius raczej nie. Twoja postać naprawdę istniała. Ale że w jakim sensie? Raczej nie. Jest zła? Tak. Tak, raczej tak, nie? Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Twoja postać ma włosy na głowie? Nie, ma włosy na kuźwa pięcie. Tak, ma włosy na głowie, jest związana z Batmanem? Nie. Czy twoja postać używa pistoletów? Do tej pory raczej nim nie strzelałem i chyba nie będę. Tak, ma specjalne moce, ma czarne włosy, tak. Nie wiem. Czy twoja postać jest czarnodziejem? Nie wiem. Twoja postać pochodzi z animowanej? Nie. Czy twoja postać jest świnką? Nie. Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Chyba nie. Tak, zabija ludzi. Nie. Czy twoja postać jest z kimś zakochana? Raczej nie. Czy twoja postać dokonała jakiegoś odkrycia? No. Czy twoja postać pochodzi z piekła? Raczej nie. Czy twoja postać jest bohaterem creepypasty? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie, nie znamy się, ja tylko kuźwa nim gram. Ma miecz? Raczej nie. Czy twoja postać gra w Harrym Potterze? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Tak. <laughs> Kuźwa, skąd ja mogę to wiedzieć? Nie wiem. Tak, kurde, zgadł tego śmiecia. Ja pierdzielę, dobry jest. To żeś mnie kuźwa zaskoczył. Dobra, tak. I przedostatnia osoba. Trevor z GTA 5. Powinien to szybko ogarnąć, nie? Coś mi się tak wydaje. O, oczywiście możecie pisać w komentarzu, kogo ciekawego mógłby ten śmieć zgadnąć. I sobie nagramy jeszcze jeden odcinek. No i dobra, lecimy z Trevorem. Nie jest. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Nie. Czy twoja postać nosi buty? Tak, nosi buty. Tak, jest dorosłym. Tak. Ej, no! Jest uprzejma, nie. Jest w partii Nowoczesna. Co? Czy twoja postać jest w partii Nowoczesna? Nie wiem.
Nie, to aż kuźwa mać, mogłem powiedzieć, że to nie, no przecież to kuźwa nie murzyn, nie? Nie spała, nie jestem kuźwa gajem. Czy panujesz nad twoją postacią? Tak, słucham, nie? Trevor stracił rodziców? Nie wiem. Twoja postać związana z kucykami? Nie. Zależy, jaki się w GTA wybierze język, nie? Nie. Czy twoja postać jest chora psychicznie? Trochę. Czy twoja jest wyjątkowo nerwowa? Tak. Czy twoja jest członkiem trzeciej grupy? No, Trevor, Michael i Franklin. Tak! Trevor Philips. Grand Theft Auto 5. Dobra. Zgadł, co tu zrobić, no. Co tu zrobić, jak zgadł. Dobra. No i lecimy z ostatnią osobą, Cypis. Cypissolo. Powinno go szybko zgadnąć, bo kuźwa wybił się na tych swoich obecnych piosenkach. Czy twoja postać jest prawdziwa, tak? No tak. Tak. Jest kobietą? <laughs> Nie. Nie. Czy twoja postać... Nie, to nie Sasha Grey. Czy twoja postać jest iCarly? Nie. Jest graczem komputerowym? Raczej nie. Poniekąd tak. Poniekąd tak. Nie, nie mieszka w Nowym Jorku. To nie Popek. To nie Eminem. Chyba nie damy. Modon nie. Ale Kościół chyba już wie, o co chodzi, w którym kierunku iść. Chyba nie. Chyba tam nie pomaga niczym. Tak, niczym sobie tam nie pomaga. My ma jednego lub dwóch znanych rodziców? Nie. Jest teraz z tobą? Nie. Czy twoja postać gra głównie w komediach? Nie. Czy twoja postać gra... Tak, okulary ciemne. Nie. Postać jest bezpłodna. Co to kuźwa za pytanie? Ja pierdzielę. Nie, nie. Twoja postać tworzy zabawne filmiki. Zabawne to nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? Kuźwa, skąd ja mogę wiedzieć, ile Cypis ma lat? No nie wiem, nie wiem, ile on ma. Co? No na pewno, kuźwa. Nie trafiłeś, przyjacielu. Tak, kontynuuj, to masz zgadnąć, śmieciu. Twoja postać należy... Nie, chyba ich tam jest więcej, nie? Czy twoja postać ma zarost? Nie wiem. Goli się, to chyba nie ma. <laughs> Tak. Twoja postać głównego powiedzmy... Chyba tak. Twoja postać używa często... No niech będzie, że tak, przeklina tak. Nie. Twoja postać jest łysa? Nie, Cypis nie jest łysy.
Tak! Cypis. Serio raper? A dobra, nieważne. Nieważne. Zgadł mniej więcej, powiedzmy, że wszystkich. A najbardziej to się zadziwiłem tym, kurde, ludzkiem. Takie easy to dla niego było, że kuźwa. Jesus Christ. Okej. W tym odcinku to już tyle. Żegnam się z wami, do następnego. Zostaw łapkę, przyjacielu, w górę. No i napisz w komentarzu, jeśli chcesz, kogo, kurde, ten śmieć ma zgadnąć w kolejnym odcinku. No i ten. Nagram coś, nie? Ram pam pam pam.